Hamburg, czternastego sierpień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wigilia Matki Boskiej Wniebowziętej. Rocznica, kiedy w Oświęcimiu planowo zlikwidowano Maksymiliana Kolbe w czterdziestym pierwszym roku, kiedy w Moskwie Wyszyński podpisał akta o tworzeniu Armii Polskiej Andersa, żeby jak najwięcej Polaków zostało zlikwidowanych. Swoją rolę Wyszyński pełnił od tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, kiedy w Moskwie powstał Związek Zawodowy Solidarność. Było to szesnastego czerwca w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Wcześniej zaczął Adolf swoje aktorstwo przed kościołem Teatinów, gdzie jest pochowana rodzina króla Sobieskiego. Cesarz, jego wnuk, król Niemiec Karol siódmy. Jego niezwykła koronacja dwunastego lutego tysiąc siedemset czterdziestego piątego roku była w tysiąclecie synodu zwołanego przez świętego Bonifacego, apostoła Niemiec z Anglii, we Frankfurcie nad Menem. dwieście osiemdziesiąt lat potem, tutaj w tym ratuszu, stojącym na klasztorach, Tschentscher, burmistrz Hamburga, wyszczepił ponad tysiąc pięćset ludzi. Tak zaczął nowy rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Wiedząc, że dwudziestego czwartego lutego w sześćset sześćdziesiątą szóstą rocznicę uczty świętego Macieja, która miała odbyć się w tym ratuszu, sprowokują wojnę z Ukrainą. Scena teatru w Hamburgu trzeciego maja w czterdziestym piątym roku. Ratusz, w tym ratuszu był Andrzej Wyszyński. Bez przelewu krwi Anglicy przejęli ratusz tego samego dnia bez przelewu krwi. Bombardowali statki w Neustadt. Osiem tysięcy więźniów, w tym dwudziestu czterech z pierwszego transportu do Oświęcimia czternastego czerwca w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, kiedy przejęli Paryż. Dobra reżyseria Wyszyńskich.
Dlatego też musiał zlikwidowany być Kozal, którego ingres trzynastego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był zaplanowany przez arystokratów świata. Miał zginąć w Dachau dwudziestego szóstego stycznia w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w obecności swojego kuzyna Czesława Kozala, kapłana wysłanego potem do Ameryki, żeby ustalili dzień islamu, który prowadzi biskup Białegostoku Ciereszka, przestępca. Prowadził beatyfikację, sprawę beatyfikacji Michała Sopoćki. W dwa tysiące drugim roku byłam na obchodach Niedzieli Bożego Miłosierdzia w Białymstoku, gdzie biskupem był Romuald Jałbrzykowski, urodzony siódmego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego roku. Jego bratanek Romuald Jabrzyk, Antoni Jałbrzykowski urodził się również siódmego lutego w tysiąc dziewięćset drugim roku, w dniu, kiedy w Hamburgu urodził się Bruno Steckebacher, szef policji S S od dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, szef policji w Krakowie. Jego przedstawicielem w Warszawie był burmistrz Altony. W pięćdziesiątym drugim roku swoje urodziny obchodził w Moskwie u Andrzeja Wyszyńskiego. Żył sobie spokojnie w Hamburgu. Zmarł dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, dwudziestego ósmego października, kiedy już kanclerzem Niemiec, piątym kanclerzem Niemiec był Helmut Schmidt, urodzony również w tej samej dzielnicy w Hamburgu. Helmut Schmidt, wnuk Żyda, został kanclerzem szesnastego maja w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, w rocznicę, kiedy tutaj w ratuszu niezwykłą rolę wszechwładcy otrzymał szesnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku Karol Kaufmann, kuzyn Teodora Kaufmana z Nowego Jorku, który już w tysiąc trzydziestym trzecim roku ogłaszał wszędzie, że naród niemiecki ma zginąć. Królem narodu niemieckiego, cesarzem pięćdziesiątym, był wnuk króla Jana trzeciego Sobieskiego, urodzony w Brukseli szóstego sierpnia tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. W Brukseli, która pierwsza wzmianka była ósmego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Herb jest Michał Archanioł, ten, który tutaj jest na ratuszu. Ratuszu, gdzie burmistrzem był Olaf Scholz. ósmego maja dwa tysiące siedemnastego roku w tym ratuszu obchodził niezwykłe uroczystości trzystu lat masonerii. A tego dnia na Watykanie Franciszek razem z rabinem z Hamburga Edgarem Glückiem tańczyli tańce żydowskie. ósmego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Przygotowywali się już w Hamburgu dwunastego października w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, kiedy Franciszek w kościele świętego Józefa mówił o męczennikach z Lübeck, zgilotynowanych w Hamburgu dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, aby ich krew spłynęła razem dla nowej religii, dla nowej religii, która panuje tutaj w Hamburgu. Przejęli wszystko osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Ustalili, że Jan Paweł drugi jest wszechświętym z czasów, a w Dachau nad obozem latały samoloty Izraela i przejęto Dachau. Militarnie Izrael przejął Dachau. Występowała Annegret, minister obrony, wybrana siedemnastego lipca w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Hamburgu przez Angelę Merkel, podobno urodzoną siedemnastego lipca w pięćdziesiątym czwartym roku w Hamburgu, tylko nie wiadomo gdzie. Była to, ona była wielokrotnie w Dachau. Najważniejszym jej występem był trzeciego maja w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy Merkel mówiła w Dachau o antysemityzmie. Była to rocznica setna, kiedy ustalono w Ingolstadt trzeciego maja w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, że wybudują fabrykę amunicji, którą przekształcili w obóz w trzydziestym trzecim.
Matko Boża Wszechwładna, święty Maksymilianie Kolbe, zlikwidowany jako numer szesnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt. Już był ustalony twój numer wcześniej, zanim cię zlikwidowano, tak jak numer arcybiskupa Neuhäuslera dwadzieścia sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt, który umieszczono w Dachau jedenastego lipca w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, kiedy alianci bombardowali Aachen, kiedy alianci bombardowali Münster. Skarżył się trzeciego sierpnia w czterdziestym pierwszym roku w urodziny czterdzieste Wyszyńskiego, późniejszego kardynała w Münster, biskup von Galen.
Hallo, bitteschön. Hallo.
Biskup von Galen, zlikwidowany dwudziestego drugiego marca w czterdziestym szóstym roku. Otruty tak jak kardynał Hlond, jak jego następca, żeby mógł swoją rolę zacząć odgrywać kardynał Tysiąclecia. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku listem biskupów Polski do biskupów niemieckich zakończyli historię Kościoła katolickiego. Już wtedy zaczęli szkolić tylko swoich. Już tysiąclecie Polski w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku obchodzono dla nowej religii. Paweł szósty, przestępca święty, który nie ma dowodu, że był ochrzczony, przysłał patenę do Kalisza, którą otrzymał arcybiskup Kazimierz Majdański, więzień Dachau, który wyświęcony został na kapłana w Paryżu dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Było tam tysiąc sto kapłanów z Dachau. Dachau, który przejął Izrael osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku.
Wszędzie są tylko ich rządy. Zainstalowali tutaj Stefana. Zainstalowali tutaj Stefana, żeby zamknąć kościół, żeby sprzedać kościół. Udział w spisku. Nie od dzisiaj, bo to jest układ Wyszyńskich. Dlatego układu budowano już w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Laski, gdzie jako przykrywkę, jako osłonę wybrali siostrę Czacką, bratanicę kardynała Czackiego, sekretarza Piusa dziewiątego, który pisze Rzym i Polska o niezwykłym wnuku króla Niemiec. Ksią-, książę, książę warszawski był praprawnukiem Jana trzeciego Sobieskiego, który jest w niebie od jedenastego listopada tysiąc siedemset trzeciego roku. Jego mama Teofila jest w niebie od dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc siedemset czwartego roku. Jest pochowana w kościele Dominikanów w Krakowie, w kaplicy różańcowej, gdzie znajduje się obraz Matki Boskiej Śnieżnej, który należał do świętego Stanisława Kostki, który poszedł do nieba piętnastego sierpnia, o co prosił dziesiątego sierpnia świętego Wawrzyńca. dziesiąty sierpień tysiąc sześćset dwudziesty dziewiąty rok poświęcono kamień węgielny pod kościół świętego Józefa na Kahlenbergu, a siedem dni potem urodził się król Jan trzeci Sobieski. siedemdziesiąt jeden lat potem w Brukseli urodził się jego wnuk, arcybiskup Klemens August. Znają historię Polski od zarania. Wiedzą, że Hamburg, przedmurze chrześcijaństwa, że tutaj umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. Niedziela Bożego Miłosierdzia odbyła się tutaj dziesiątego kwietnia w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. szesnastego października w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w Oświęcimiu poświęcono kościół Nowego Miłosierdzia J P dwa. Znajduje się on w miejscu, gdzie dwudziestego trzeciego maja w tysiąc dziewięćset szesnastym roku powstała kaplica Serca Jezusa w obozie dla uchodźców w dziewięćdziesięciu barakach. Kapelanem został ksiądz Jan Świerc, salezjanin.
Aresztowany dwadzieścia pięć lat potem, dwudziestego trzeciego maja w czterdziestym pierwszym roku z dwunastoma Salezjanami i zlikwidowany w sześćdziesiątą czwartą rocznicę objawienia się Matki Boskiej w Gietrzwałdzie dwudziestego siódmego czerwca w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Miał sześćdziesiąt cztery lata. Był proboszczem Karola Wojtyły, który do swojej roli był przygotowany przez Wyszyński w Teatrze Rapsodycznym, który obecnie trwa. Święty Maksymilianie Kolbe, wszyscy święci, wszyscy męczennicy. Dlatego też... Proszę.